O wow, przyjechaliśmy właśnie na naszą działkę w górach. To jest tak cudowne miejsce. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Proszę. Mimo że to nie jest jakoś bardzo daleko od naszego domu, bo my w sumie tutaj jedziemy godzinę, a my mieszkamy w mieście, to serio my czujemy się, jakby to był totalnie inny świat. Cudownie, że zrobiło się w końcu ciepło i mogliśmy tutaj normalnie przyjechać. W ogóle to jest tak, jakbyście, ja wam to później pokażę. Nie wiem, kiedyś chyba filmowałam, na pewno były jakieś ujęcia z tej działki, ale chyba nie za dużo. Wszędzie jest las, dosłownie dookoła. I będziemy tutaj e, robili domek niedługo. Mówiłam wam o tym, ale mm, musimy czekać na sprawy takie urzędowe, papierkowe. Takie rzeczy ciągną się w nieskończoność. Ponoć tutaj ostatnio był widziany niedźwiedź. Jak to usłyszałam, miałam takie... Mhm, fajnie, ale miejmy nadzieję, że go nie spotkamy. Tam w ogóle gdzieś widać naszą przyczepkę, taką białą, chyba tam. Mieliśmy dzisiaj tam nocować, ale chyba jest jednak trochę za zimno, więc raczej wrócimy do domu. Zaczniemy robić nasz ogródek dzisiaj. Kupiliśmy siatkę, kupiliśmy jakieś słupki i będziemy sadzić jakieś rzeczy, żeby w ogóle przekonać się, że coś wyrośnie. No bo jeżeli nie wyrośnie nam w tym roku, to po prostu w przyszłym mm, damy tam ziemię. Po prostu strasznie dużo takiej nowej ziemi dobrej. I może wtedy wyrośnie, ale chcemy to po prostu ogrodzić, no bo wiecie, nas tutaj nie ma cały czas, a nie chcemy, żeby po prostu zjadły nam to zwierzątka, na przykład sarny.
Ej, mega to jest ten, luneta dobra. Jakbyśmy poszli kawałek tam niżej, tam już jest las. Wszędzie tak naprawdę jest las, więc można powiedzieć, że mamy działkę w lesie tak naprawdę. I jest tutaj taki niewyobrażalny spokój, co już Wam wcześniej mówiłam. Okolica jest po prostu przepiękna. Tu jest tak spokojnie. Jakoś tak, im jestem starsza, to mam takich więcej przemyśleń, że mogłabym wyprowadzić się na taką albo totalną wieś. Mam wrażenie, że to jest zupełnie inne życie i kiedyś mi się wydawało, że to nie jest interesujące życie, ale właśnie im jestem starsza, to e, odczuwam jakby większą potrzebę czegoś takiego i wydaje mi się to większą frajdą po prostu życie mm, z dala od ludzi, z dala od miasta, posiadanie zupełnie innych problemów niż ludzie w mieście. To musiało być na pewno ciekawe doświadczenie. Może kiedyś, w sumie i tak tutaj chcemy wybudować domek. Dzień dobry, Bąbel. Myślę, że jak to już będziemy coś mieli, ten domek, cokolwiek, to mm, też będzie trochę inaczej i sądzę, że będziemy spędzali na pewno tutaj więcej czasu. Mm, no i też może zdecydujemy się kiedyś na takie zamieszkanie dosłownie, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, na przykład latem. Tak w górach to by było super. Ja w ogóle mam taki plan, podzielę się tym z wami, ale to nawet nie to, że to jest plan, tylko jakaś taka, wiecie, myśl, zajawka. E, jak będziemy tutaj mogli już przyjechać właśnie tak na dłużej, jak będzie ten domek, to chciałabym e, zacząć tutaj pisać między innymi. Ja kiedyś pisałam książkę, do niedawna w sumie, tylko pisałam ją za długo i po prostu teraz już wszystko to, co napisałam te trzy cztery lata temu, brzmi dla mnie tak bez sensu, no bo zmienił się sposób w ogóle mojego pisania, sposób wyrażania siebie, wyrażania emocji i przede wszystkim ja się zmieniłam, to jest normalne, ludzie się cały czas po prostu zmieniają na przestrzeni lat. Mm, dlatego nie jestem w ogóle z tego zadowolona, ale chciałabym podjąć się napisania książki, tylko właśnie chciałabym mieć na to czas, nie chciałabym żadnych rozpraszaczy naokoło i wydaje mi się, że tutaj no byłoby to na pewno idealne miejsce do czegoś takiego.
Jesteśmy właśnie na tym etapie. Idzie nam całkiem sprawnie, zważając na to, że nie <laughs> mamy podstawowych narzędzi. Zyga wbija tym czymś te słupki i wkręcamy ręcznie te śruby, obejmy. Także, ale jest całkiem nieźle. Będziemy te słupki prawdopodobnie malowali na inny kolor, bo mnie ten zielony wkurza, ale tutaj chcemy sobie właśnie posadzić jakieś warzywa. Co ty tam kupiłeś? Marchewkę, kalafior, takie bardzo podstawowe.
Marchewkę, kalafior, kalarepę i rzodkiewkę.
Dobrze. Mądry. Już nie ma.
Teraz myślę, że możemy go naciągnąć.